Mini Smoczek TV.
Cześć! Zobaczcie, co znalazł Chase. Znalazł kolorowe opakowania oraz ciastolinę. Chase, może byśmy otworzyli któreś z pudełeczek? Tak? No świetnie, no to wybierz pierwsze. Czerwone? Okej. Ono nie jest czerwone, zobaczcie. Ono jest przezroczyste, tylko wieczko jest czerwone. I mamy tutaj słoneczko. Zobaczymy, co jest w środku. Wow! Zobaczcie. Bunchems. O! Zobaczcie, co się stało. Pozaczepiały się. Jest to kolor zielony. Mamy tego 1, 2, 3, 4, 5. Mamy 5 rzepów Bunchems. Ale coś mi tu nie pasuje. Czerwone wieczko i zielone Bunchem w środku. Chyba nie tak to miało być. Chase. Które teraz? Zielone. Okej. Mamy tutaj taki listek. Co jest w środku? O, fioletowy rzep. Też to jakoś nie pasuje do pudełeczka z zielonym wieczkiem. Może teraz to? Zgadzasz się? Tak, fioletowe. Uuu, w fioletowym mamy dwa rzepy i są one niebieskie. 1, 2. Które teraz? Teraz żółte. Uuu, tutaj mamy w środku czerwone rzepy. A na wieczku jest księżyc. Ile mamy rzepów? 1, 2, 3. I zostało nam ostatnie pudełeczko. Jest ono niebieskie, czy jest niebieskim wieczkiem. Jest gwiazdka. A w środku mamy żółte rzepy. Jest ich 1, 2, 3, 4. Chase. Trzeba by było przypasować teraz rzepy do odpowiednich pudełeczek, tak? Zacznijmy zatem. 1, Fioletowy rzep powinien znaleźć się w tym pojemniczku z fioletowym wieczkiem. Fioletowy. Następnie mamy dwa niebieskie rzepy i one powinny się znaleźć w pojemniczku z niebieskim wieczkiem. 1, 2. Niebieski. Następnie mamy trzy czerwone rzepy. 1, 2, 3. I powinny one iść do pudełeczka z czerwonym wieczkiem. Wszystkie do środka. Zamykam pudełeczko. Czerwony. Który teraz, Chase? Żółty kolor. Wkładamy zatem wszystkie żółte rzepy. 1, 2, 3, 4. Do pojemnika z żółtym wieczkiem. Żółty. I zostało nam ostatnie z zielonymi rzepami. 1, 2, 3, 4, 5. Mamy ich 5. I powędrują one do tego oto pojemniczka z zielonym wieczkiem. 1, 2, 3, 4, 5. Gotowe, posortowane. Dobrze nam poszło, Chase. Ale mamy jeszcze tutaj ciastolinę. Chcesz, żebym otworzyła zieloną, tak? Okej, nie ma sprawy. Siądź sobie tutaj zatem na zielonym wieczku. A ja zobaczę, czy przez przypadek ciastolina nie jest pomieszana? Nie jest! Zatem możemy się trochę pobawić ciastoliną. Wyciągniemy sobie trochę zielonej. O, cześć, przepraszam cię bardzo, ale będziesz musiał zejść z tego wieczka, bo to jest taki fajny listek. I ja sobie go odcisnę. Zaraz zobaczymy, jak będzie wyglądał. Uwaga, przycisnę sobie to tutaj. O, jej! Udało mi się! Zobaczcie! Zielony listek. Podoba Ci się, Chase? Świetne. Zielony.
To co, może teraz żółty, co? Tak, zgadzasz się ze mną. Świetnie. Zatem otwieram żółtą ciastolinę. Wyciągam nieco. I uwaga, odcisnę sobie ten oto żółty księżyc. Uwaga, naciskam. I mamy to. Zobaczcie, jaki śliczny. Żółty. Teraz kolor czerwony. Wyciągam czerwoną ciastolinę. Bardzo lubię kolor czerwony. Jest czerwony jak truskawki. Uwaga, odcisnę sobie słońce. Przyciskam mocno. Muszę teraz ciastolinę odlepić. I mamy to. <laughs> Czerwone słońce z okularami. Podoba mi się czerwony. Przepraszam cię, Chase. Siadaj sobie tutaj teraz. Czas na kolor niebieski. Biorę nieco ciastoliny. I mamy tutaj niebieską gwiazdkę, którą zaraz sobie odcisnę. Uwaga! Ale się splaszczyła, zobaczcie. I jest. Jak wyszła? No ślicznie wyszła. Zobaczcie. Kolor niebieski. Uśmiechnięta gwiazdka. I został nam ostatni kolor. Co to za kolor? Kolor fioletowy. Mamy fioletowe serce z oczami, nosem i uśmiechem. Wyciągnę zatem sobie fioletową ciastolinę. Nie chce się otworzyć jakoś ten pojemnik. A mam to, udało mi się. Wyciągam, wyciągam, wyciągam. Jest. Fioletowa ciastolina. Dzięki niej będziemy mieli fioletowe serce. Teraz muszę to splaszczyć. Uplaszczę to, plaszczą, plaszczą, plaszczą. Zostało na stole, zobaczcie. I jest to kolor fioletowy. Fioletowe serce.
Który najbardziej Wam się podoba? Jeszcze raz przejdźmy przez wszystkie kolory. Zielony, żółty, czerwony, niebieski, fioletowy. I w drugą stronę fioletowy, niebieski, czerwony, żółty oraz zielony. Chase, wybierz swój ulubiony kolor. Ten to jest ulubiony kolor Chase'a. Niebieski. Zatem siądź sobie tutaj na niebieskiej gwiazdce, a my będziemy się żegnać. Do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się i kciuki w górę. Pa!